Nauczanie domowe. Wtorek drugiego tygodnia Wielkanocy. Psalm dziewięćdziesiąty trzeci. Ubrany w majestat. Pan króluje. Oblókł się w majestat. Pan wdział potęgę i nią się przepasał. Tak świat utwierdził, że się nie zachwieje. Twój tron niewzruszony na wieki, istniejesz od wieków, Boże. Świadectwa Twoje bardzo godne są wiary. Twojemu domowi świętość przystoi po wszystkie dni, o Panie.
Psalm dziewięćdziesiąty trzeci to modlitwa wyznania. Możemy skomentować go w ten sposób, że człowiek patrzy na Boga i wypowiada, komentuje to, co widzi. Najpierw postać Boga i Jego dzieła, a potem trzy przymioty: tron, słowo i dom. Widzimy więc, jak ta modlitwa wygląda. To jest rodzaj takiego okrzyku, takiej bardzo emocjami podszytej informacji. Pan króluje. Pan ubrał się w majestat. Pan jest przepasany i otoczony potęgą. To są wyznania. Wyznania o Bogu, o Jego osobie. Jak go widzi psalmista, jak go dostrzega, jak go traktuje. A potem pokazane jest dzieło, świat. To jest wyznanie, Pan utwierdził świat. Pan uczynił świat trwałą rzeczywistością. I potem psalmista znowu wyznaje. Wyznaje prawdę o tronie Boga, który jest pewny, niewzruszony, jest na wieki i równocześnie od wieków. Widzimy, że to wyznanie, ta modlitwa jest rzeczywiście rodzajem takiej kontemplacji Boga, kontemplacji Jego cech. No bo tron łączy się z władzą, tron łączy się z zarządzaniem. I drugi element tego zarządzania to słowo. Słowo, które Bóg wypowiada, również jest pewne, jest godne wiary. Bóg jest prawdomówny, Bóg jest wiarygodny jako zarządca, jako król, jako władca. I znowu to jest wyznanie, to jest mówienie, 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 Boże, Ty taki jesteś. I ostatni element to dom.
Dom Pana jest święty. Ta świętość należy się tej przestrzeni Bożej, temu miejscu, w którym Bóg mieszka. Zwróćmy więc uwagę, że psalmista jest kimś, kto wypowiada modlitwę wyznania, wpatrzony w moc Boga, w cuda, które Bóg czyni, w to, jak On włada światem. I modlitwa wyznania jest częścią modlitwy uwielbienia. W modlitwie wyznania mówisz to, co widzisz. W jakimś sensie opisujesz to, co dostrzegasz oczyma duszy, oczyma wiary. Wyrażasz swój zachwyt, podziw, dostrzegając to, jaki jest Bóg. I w różnych elementach, w różnych działaniach Bożych, w różnych wydarzeniach, które są Bożymi dziełami na świecie, akcentujesz wspaniałość, piękno i wielkość Boga. I dlatego, kiedy wyznajemy, tym samym chwalimy Boga. Tym samym rozgłaszamy prawdę o Nim. Rozgłaszamy cudowność, która się Jemu należy, wielkość, która jest Jego cechą charakterystyczną i majestat, który, jak to psalmista opisuje, jest częścią Jego ubrania, częścią Jego tożsamości. Na wzór psalmisty. Niech Twoja modlitwa dzisiaj będzie właśnie takim wyznawaniem Bogu, mówieniem Bogu, patrzeniem na Niego i mówieniem Mu swego rodzaju komplementów, jaki On jest. Niech Ci w tym błogosławi On sam, Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.